Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego książę Filip przez ostatnie lata życia nie mieszkał z królową Elżbietą? Tajemnica, którą właśnie ujawnili książęca Anna, może zszokować cię do samego rdzenia. Prawda, której nikt się nie spodziewał, właśnie wychodzi na jaw. Zostań z nami, aby odkryć, co naprawdę wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami. Przez lata niewiele osób zdawało sobie sprawę, jak wszechstronne były zainteresowania księcia Filipa i jak szeroko wspierał różne inicjatywy. Przez siedem dekad on i królowa Elżbieta byli nierozłączni, jednak po siedemdziesięciu latach małżeństwa książę Filip podjął zaskakującą decyzję, nie chciał już mieszkać z królową. To nieoczekiwane posunięcie wywołało spekulacje.
Ahead of schedule for the new term in September.
Czy była to sprawa osobista, czy kryło się za tym coś więcej? Tajemnica trwała przez lata, aż w końcu księżniczka Anna, wraz z królem Karolem i księciem Andrzejem, ujawniła prawdziwy powód odejścia ich ojca. Teraz odkryjemy, dlaczego książę Filip zdecydował się nie mieszkać w pałacu Buckingham. Księżniczka Anna, jedyna córka królowej i Filipa, zszokowała opinię publiczną swoimi wyznaniami. Od dawna pojawiały się różne teorie na temat tego, dlaczego książę spędził ostatnie lata z dala od królowej, ale teraz prawda wreszcie wyszła na jaw. Jej bracia, Karol i Andrzej, potwierdzili jej słowa. Anna i Filip mieli wyjątkową więź, opartą na podobnych cechach, byli uparci, bezpośredni i mieli specyficzne poczucie humoru. Ich lojalność wobec siebie była niezachwiana. Podczas gdy jej bracia byli zajęci obowiązkami królewskimi, Anna widziała, co naprawdę działo się między jej rodzicami. Filip zwierzał się jej z trudności, jakie napotykał w małżeństwie z królową. Aby w pełni zrozumieć tę decyzję, trzeba cofnąć się do początków ich znajomości. Elżbieta i Filip spotkali się po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku na weselu, ale dopiero pięć lat później ich drogi znów się skrzyżowały. Wtedy Elżbieta miała trzynaście lat, a Filip osiemnaście. Podczas wizyty w Królewskiej Akademii Marynarki Wojennej w Dartmouth, Filip swoim swobodnym i beztroskim zachowaniem przyciągnął uwagę młodej księżniczki. Od tamtej chwili Elżbieta darzyła go wyjątkowym uczuciem. Podczas drugiej wojny światowej zaczęli wymieniać listy, a Elżbieta trzymała jego zdjęcie w swojej sypialni. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Filip oświadczył się jej w Balmoral, ale ojciec Elżbiety, król Jerzy szósty, początkowo nie był przekonany do tego małżeństwa. Obawiał się, że jego córka jest zbyt młoda i mogłaby jeszcze zmienić zdanie. Ponadto niektórzy w rodzinie królewskiej uważali Filipa za zbyt surowego, zbyt mało angielskiego. Jednak Elżbieta była pewna swoich uczuć i w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku oficjalnie ogłoszono ich zaręczyny. To był początek historii, która przetrwała dekady, ale czy naprawdę była idealna? Teraz w końcu poznajemy prawdziwe kulisy tej relacji. Przed ślubem z Elżbietą Filip musiał zrezygnować ze swoich duńskich i greckich tytułów królewskich oraz przyjąć anglikanizm.
Choć został ochrzczony w kościele prawosławnym, bez wahania podjął tę decyzję z miłości do Elżbiety. Oficjalnie został przyjęty do kościoła Anglii trzeciego października roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku przez arcybiskupa Canterbury. Wkrótce potem, dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, Elżbieta i Filip pobrali się w opactwie westminsterskim. Po ceremonii spędzili miesiąc miodowy w Hampshire, w posiadłości wuja Filipa, lorda Mountbattena. Nie zdawał on sobie jednak sprawy, jak bardzo to małżeństwo odmieni jego życie. Po ślubie Filip kontynuował służbę w marynarce wojennej i szybko awansował. Wkrótce na świat przyszedł ich pierwszy syn, Karol, a potem córka Anna. Filip został przydzielony na Maltę, gdzie dołączyła do niego Elżbieta, podczas gdy dzieci pozostały w Anglii. Cieszyli się krótkim okresem względnie normalnego życia, ale wszystko zmieniło się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, gdy król Jerzy szósty zmarł. W wieku dwudziestu pięciu lat Elżbieta została królową, a Filip, mający trzydzieści lat, musiał pogodzić się z nową rzeczywistością. Choć od początku było jasne, że nie zostanie królem, utrata kariery w marynarce była dla niego ciosem. Jako mężczyzna przyzwyczajony do dowodzenia okrętami, nagle został sprowadzony do roli wspierającej swoją żonę, coś rzadko spotykanego w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Elżbieta, jako głowa państwa, miała obowiązki, które stawiały monarchię ponad życiem rodzinnym. To napięcie i ograniczenia, jakie narzuciło mu życie królewskie, ostatecznie wpłynęły na jego późniejszą decyzję o zamieszkaniu z dala od królowej. Ceremonia odbyła się w opactwie westminsterskim w Londynie, a Filip jako pierwszy uklęknął przed nową monarchinią, przysięgając jej wierność na całe życie. Jednak czy naprawdę mógł w pełni spełnić tę rolę? Nie było to proste, jako mężczyzna musiał podporządkować się autorytetowi żony, rezygnując ze swoich ambicji i marzeń. Dodatkowo, w oficjalnych wystąpieniach musiał iść zawsze kilka kroków za Elżbietą, a nie u jej boku. Wyznał później, że spodziewał się długiej kariery w marynarce wojennej, ale szybko stało się jasne, że nie ma na to szans. Filip próbował pogodzić się ze swoją nową rzeczywistością, ale nie obyło się bez napięć. Jednym z pierwszych sporów było to, jakie nazwisko będą nosić ich dzieci. Wuj Filipa, Lord Mountbatten, ogłosił, że teraz dom Mountbatten rządzi Anglią, sugerując, że królewskie potomstwo powinno przyjąć nazwisko po ojcu. Jednak królowa matka Maria oraz premier Winston Churchill stanowczo się temu sprzeciwili, podkreślając, że dynastia Windsor musi kontynuować dziedzictwo ojca Elżbiety. Filip poczuł się upokorzony, twierdząc, że jest jak bezwartościowa istota, skoro nawet nie może przekazać swojego nazwiska dzieciom. Dostrzegając frustrację męża, Elżbieta zdecydowała się na kompromis, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku ogłosiła, że ich potomkowie będą nosić podwójne nazwisko Mountbatten-Windsor. Pomimo tej decyzji, rola Filipa w monarchii wciąż pozostawała niejasna.
Wyznał kiedyś, że często postrzegano go jako męża uchodźcę i że brakowało mu jasno określonego miejsca w strukturach dworu. Choć formalnie był księciem małżonkiem, musiał samodzielnie znaleźć dla siebie zadania. Filip nie chciał być jedynie cieniem królowej, postanowił unowocześnić monarchię, obawiając się, że stanie się ona jedynie reliktem przeszłości. Napotkał jednak opór ze strony tradycjonalistów. Jednym z jego największych osiągnięć było przekonanie dworu, by koronacja Elżbiety została transmitowana na żywo w telewizji. Wydarzenie obejrzało ponad dwadzieścia milionów widzów. Był również pierwszym członkiem rodziny królewskiej, który udzielił wywiadu telewizyjnego, a później wpuścił kamery do pałacu, pokazując kulisy życia królewskiego. Dzięki tym zmianom monarchia stała się bliższa społeczeństwu, a Filip odegrał w tym kluczową rolę. Książę Filip starał się nadać rodzinie królewskiej bardziej nowoczesny i mniej sztywny charakter. Wprowadził nieformalne luncze i ogrodowe przyjęcia, aby zbliżyć monarchię do społeczeństwa. Dążył także do odnowienia królewskich posiadłości i uczynienia życia na dworze bardziej elastycznym, ograniczając nadmierną etykietę. Ponieważ miał stosunkowo niewiele oficjalnych obowiązków, poświęcił czas na swoje pasje. Do lat osiemdziesiątych napisał dziewięć książek. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku namówił Elżbietę, by jej świąteczne przemówienia były transmitowane w telewizji, nauczył ją korzystania z telepromptera i jako pierwszy członek rodziny królewskiej obsługiwał komputer, pisząc własne e-maile i przemówienia. Królowa starała się włączać go w swoje publiczne wystąpienia, często używając zwrotu „mój mąż i ja”, co stało się obiektem żartów. Mimo że nie miał realnego wpływu na sprawy państwowe, w kwestiach rodzinnych to on podejmował decyzje. Bywały jednak chwile, gdy traktował Elżbietę jak zwykłą żonę. Podczas jednej z podróży samochodowych jego brawurowa jazda sprawiła, że królowa nerwowo wstrzymywała oddech, co wyprowadziło go z równowagi i zagroził, że jeśli zrobi to ponownie, wysadzi ją z auta. Zdarzały się też sytuacje, gdy Elżbieta pokazywała swoją dominację, czasem nawet publicznie uciszając męża, co kończyło się jego wyjściem z pokoju w gniewie. Ich małżeństwo miało wzloty i upadki, a Filip przez lata zmagał się z plotkami o niewierności. Jego swobodny styl bycia i charyzmatyczna osobowość sprawiały, że często pojawiały się spekulacje na temat romansów. Szczególnie jego podróże na pokładzie jachtu Brytanii w latach pięćdziesiątych oraz spotkania w klubie dla dżentelmenów budziły podejrzenia. Przypisywano mu związki z różnymi kobietami, w tym rosyjską baletnicą, brytyjską aktorką teatralną i pisarką, choć nigdy nie przedstawiono żadnych dowodów na jego zdrady. Żadne z tych doniesień nigdy nie zostało potwierdzone. W pewnym momencie gazeta The Baltimore Sun opublikowała artykuł sugerujący, że książę Filip miał romans z tajemniczą kobietą, z którą regularnie spotykał się w apartamencie w West Endzie.
Pałac stanowczo zaprzeczył tym oskarżeniom, nazywając je bezpodstawnymi i odrzucając wszelkie spekulacje o kryzysie w małżeństwie królewskim. Sam książę skomentował plotki w swoim stylu, z nutą sarkazmu, pytając, czy ktoś kiedykolwiek widział go gdziekolwiek bez eskorty policyjnej. W jego opinii, takie romanse byłyby wręcz niemożliwe. Jednak biografka Sarah Bradford miała inną perspektywę. W swojej książce o królowej Elżbiecie zasugerowała, że po rzekomym romansie w połowie lat pięćdziesiątych Filip nauczył się być bardziej ostrożny. Nadal był znany ze swojego uroku i skłonności do flirtu, ale robił to w elitarnych kręgach, gdzie był lepiej chroniony przed wzrokiem paparazzi i dziennikarzy brukowców. Mimo wszelkich plotek i spekulacji, nigdy nie znaleziono dowodów na jego niewierność. Zamiast tego, przez lata książę Filip konsekwentnie okazywał swoją lojalność i oddanie królowej Elżbiecie. Podczas ich złotych godów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Elżbieta nazwała go swoją opoką i wsparciem przez wszystkie lata, podkreślając jego niezachwiane zaangażowanie w życie monarchii i rodziny. W przeddzień uroczystości para królewska uczestniczyła w wystawnym bankiecie wydanym przez burmistrza Londynu, który, jak później wspomniano, odegrał istotną rolę w ich publicznej działalności. Ich miłość i wzajemny szacunek przetrwały próbę czasu, a para świętowała także diamentową i platynową rocznicę ślubu. Królowa zawsze wyrażała wdzięczność za jego nieustanne wsparcie i lojalność. Jednak w dwa tysiące siedemnastym roku wydarzyło się coś, co diametralnie zmieniło ich relacje. Po ponad siedmiu dekadach małżeństwa podjęto zaskakującą decyzję. Filip i Elżbieta postanowili zamieszkać osobno. Co mogło skłonić ich do takiego kroku? W maju dwa tysiące siedemnastego roku książę Filip ogłosił, że wycofuje się z życia publicznego, kończąc swoją wieloletnią działalność na dworze królewskim. Oficjalnie przeszedł na emeryturę drugiego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku, uczestnicząc po raz ostatni w publicznym wydarzeniu jako członek rodziny królewskiej spotkaniu z Royal Marines. Miał wówczas dziewięćdziesiąt sześć lat. W oświadczeniu wydanym przez Pałac Buckingham podkreślono, że książę Edynburga zakończył swoją służbę publiczną po dziesięcioleciach pełnienia obowiązków u boku królowej. Książę Filip postanowił zakończyć swoją działalność publiczną, choć pozostawił sobie możliwość okazjonalnego uczestnictwa w ważnych wydarzeniach u boku królowej. Mimo to, rzadko decydował się na publiczne wystąpienia, ponieważ po przejściu na emeryturę całkowicie zmienił swój styl życia. Zamiast pozostać w pałacu Buckingham, przeprowadził się do Wood Farm na terenie posiadłości Sandringham. Była to niezwykła rezydencja, niegdyś zamieszkiwana przez księcia Jana, najmłodszego syna króla Jerzego pierwszego i królowej Marii, który cierpiał na epilepsję. Książę Jan żył tam w całkowitym odosobnieniu pod opieką swojej oddanej niani, aż do swojej śmierci w wieku trzynastu lat w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Ale dlaczego książę Filip wybrał to właśnie miejsce? W jednym z wywiadów z dwa tysiące jedenastego roku, mając już dziewięćdziesiąt lat, otwarcie przyznał, że chciał spędzić ostatnie lata życia, czerpiąc przyjemność z prostych rzeczy.
Mimo że nie wycofał się oficjalnie z życia publicznego aż do dziewięćdziesiątego szóstego roku życia, decyzja ta miała pełne poparcie królowej. Elżbieta druga doskonale rozumiała, jak wiele Filip poświęcił dla monarchii i że zasługiwał na odpoczynek. Jednak jego pierwsze dni w Sandringham nie przebiegły tak, jak sobie wyobrażał. Zszokowało go to, że na miejscu czekał na niego cały sztab kucharzy, telefonistów i służby, mimo iż pragnął jedynie spokojnej, skromnej egzystencji. Nie zważając na początkowe niedogodności, książę Filip starał się jak najlepiej wykorzystać ten czas. Na terenie Sandringham cieszył się wolnością i oddawał się swoim pasjom. Jego ulubionym zajęciem stało się powożenie bryczką sport, który odkrył po tym, jak musiał zrezygnować z gry w polo z powodu artretyzmu w nadgarstkach. Carriage driving stało się dla niego sposobem na relaks i radość, choć ostatecznie musiał z niego zrezygnować, gdy przestał panować nad końmi. Oprócz tego Filip pasjonował się malarstwem akwarelowym i był zapalonym czytelnikiem, szczególnie interesowały go książki historyczne, które cenił bardziej niż beletrystykę. Jednak jednym z jego największych zamiłowań była jazda samochodem. Niestety, w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku doszło do incydentu, który na zawsze zmienił tę część jego życia. Prowadząc swój pojazd w pobliżu Sandringham, wjechał na główną drogę i zderzył się z innym samochodem. Jego S U V przewrócił się na bok, ale mimo dramatycznego wyglądu wypadku, Filip wyszedł z niego bez szwanku. Niestety, pasażerowie drugiego auta odnieśli obrażenia. Książę osobiście przeprosił poszkodowanych, a trzy tygodnie później podjął decyzję o dobrowolnym oddaniu prawa jazdy. Pałac Buckingham potwierdził, że książę Edynburga, mający wówczas dziewięćdziesiąt siedem lat, nie będzie już zasiadał za kierownicą. Jednak nawet po rezygnacji z prowadzenia pojazdów wciąż cieszył się spokojnym życiem na emeryturze, otoczony książkami, przyrodą i nielicznymi bliskimi, którzy odwiedzali go w Sandringham. Książę Filip był znany z tego, że lubił prowadzić samochód po terenach prywatnych posiadłości i nawet w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku widziano go za kierownicą w pobliżu zamku Windsor. Początkowo jego pobyt w Wood Farm miał być krótki, jednak nieoczekiwanie stał się dłuższym okresem spędzonym z dala od pałacu Buckingham. Filip doskonale zdawał sobie sprawę, że gdyby wrócił do pałacu, nie byłby w stanie całkowicie odsunąć się od spraw królewskich, nawet mimo oficjalnej emerytury. Dlatego zamiast tego zdecydował się w pełni zaakceptować spokojne życie w ustronnym Wood Farm Cottage. Taki układ oznaczał jednak, że on i królowa przez długie tygodnie żyli osobno. Mimo fizycznej odległości utrzymywali bliski kontakt, codziennie rozmawiali przez telefon, dzieląc się szczegółami ze swojego dnia. Królowa oraz inni członkowie rodziny królewskiej odwiedzali go w posiadłości, spędzając razem cenny czas. Choć książę Filip zrezygnował z obowiązków publicznych, nie unikał całkowicie ważnych wydarzeń rodzinnych. Pojawił się między innymi na ślubach księcia Harry'ego, księżniczki Eugenii, Lady Gabrieli Windsor oraz księżniczki Beatrycze. Jednak wraz z upływem lat zaczęła doskwierać mu samotność, ponieważ coraz częściej musiał żegnać swoich wieloletnich przyjaciół.
Długie życie wiązało się z bólem pożegnań, w ciągu zaledwie jednego roku stracił trzech bliskich znajomych, a także swojego osobistego lokaja, który służył mu przez cztery dekady. Mimo tych strat Filip pozostawał w dobrej kondycji fizycznej jak na swój wiek. Wciąż wykazywał się niezwykłą energią, choć z czasem zaczęły się u niego pojawiać oznaki słabnącej pamięci krótkotrwałej. Kiedy zbliżał się do swoich setnych urodzin, wszyscy wokół czekali na wielkie obchody, jednak sam książę nie podzielał tego entuzjazmu, nie lubił zamieszania wokół własnej osoby i wolał unikać nadmiernej uwagi. Pomimo życia na emeryturze książę Filip nadal podróżował. Tradycyjnie spędzał okres wielkanocny w Windsorze, a weekendy w Broadlands u boku królowej Elżbiety. W ostatnich latach coraz rzadziej odwiedzał Balmoral, skracając swoje pobyty w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. W dwa tysiące dwudziestym roku ponownie wrócił do Wood Farm, ale wkrótce dołączyła do niego królowa, a także książę Karol, który odwiedził ich w Sandringham. Była to swego rodzaju zamiana ról, tym razem to Karol przyjeżdżał, by zobaczyć się z rodzicami. Jednak wkrótce wydarzyło się coś, co całkowicie zmieniło ich codzienne życie. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku świat ogarnęła pandemia COVID dziewiętnaście i wprowadzono surowe restrykcje. W tym czasie książę Filip dołączył do królowej Elżbiety w zamku Windsor, gdzie oboje spędzili długie miesiące w izolacji. Ich pobyt w zamku był żartobliwie nazywany H M S Bubble, ponieważ stanowili zamkniętą bańkę, chronioną przed zagrożeniem zewnętrznym. Pomimo fizycznej izolacji utrzymywali kontakt z rodziną za pomocą wideokonferencji na platformie Zoom. dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego roku książę Filip pojawił się publicznie po raz ostatni, stanął na dziedzińcu zamku Windsor, żegnając się symbolicznie z życiem, które niegdyś było wypełnione królewskimi obowiązkami. Książę Filip po raz ostatni pojawił się publicznie, gdy przekazywał swoją funkcję pułkownika naczelnego pułku The Rifles księżnej Kornwalii. Było to symboliczne pożegnanie z jedną z wielu ról, które pełnił przez lata. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku on i królowa Elżbieta otrzymali szczepionkę przeciwko COVID dziewiętnaście, podaną przez królewskiego lekarza w zamku Windsor. Jednak kilka tygodni później, w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, książę został przyjęty do szpitala King Edward siódmy. Oficjalnie określono to jako środek ostrożności po tym, jak poczuł się gorzej, ale widok osłabionego Filipa wzbudził zaniepokojenie opinii publicznej. Mimo że do szpitala wszedł o własnych siłach, wielu obawiało się o jego stan zdrowia. Pałac Buckingham szybko zapewnił, że książę dobrze reaguje na leczenie infekcji, ale wkrótce potem konieczna była bardziej skomplikowana operacja serca. Zabieg zakończył się sukcesem, a Filip wrócił do domu, gdzie rodzina zaczęła intensywnie rozmawiać o jego nadchodzących setnych urodzinach. Jednak sam książę nie był entuzjastycznie nastawiony do tej rocznicy.
Może dlatego, że przeczuwał, iż nie dożyje tego dnia. Zaledwie trzy tygodnie później, dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wczesnym rankiem, książę Filip zmarł w wieku dziewięćdziesięciu dziewięciu lat. Królowa Elżbieta była przy nim do ostatnich chwil. Pałac oficjalnie ogłosił, że jego odejście było spokojne, ale dla królowej była to ogromna strata. Później przyznała, że śmierć męża pozostawiła w jej życiu pustkę, której nic nie mogło wypełnić. Pogrzeb odbył się siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w kaplicy Święta Jerzego na zamku Windsor. Trumna Filipa została tymczasowo złożona w krypcie obok dwudziestu pięciu innych członków rodziny królewskiej, w tym króla Jerzego drugiego. Jednak to nie koniec historii, jego ostatnia wola została zapieczętowana i nie miała być ujawniona przez co najmniej dziewięćdziesiąt lat. Decyzja ta miała na celu ochronę godności królowej i prestiżu monarchii, ponieważ spekulowano, że dokument może zawierać informacje potencjalnie szkodliwe dla reputacji rodziny królewskiej. Wspominając dziedzictwo księcia Filipa, jego córka, księżniczka Anna, wyraziła głęboki podziw dla ojca. Opisała go jako swojego nauczyciela, krytyka i największego wsparcia. Był dla niej wzorem człowieka, który żył z pełnym oddaniem służbie innym. W jego życiowej postawie widziała przykład do naśladowania, przykład życia pełnego wartości, obowiązku i niezłomnego charakteru. Książę Filip przez całe życie wyróżniał się umiejętnością dostrzegania indywidualności każdej osoby, traktując wszystkich z szacunkiem. Był niezachwianym wsparciem dla królowej Elżbiety drugiej, pomagając jej pewnie objęci tron. Książę Karol podkreślał jego niezwykłe oddanie rodzinie, krajowi i wspólnocie narodów. Książę Andrzej wspominał go jako kochającego ojca, który cenił rodzinne chwile. Rok po śmierci Filipa królowa Elżbieta przyznała, jak bardzo za nim tęskni. Mimo że w ostatnich latach mieszkali osobno, ich więź była silna. Po śmierci Elżbiety w dwa tysiące dwudziestym drugim roku została pochowana obok ukochanego męża, pozostając z nim na zawsze. Decyzja księcia Filipa o życiu z dala od królowej Elżbiety w późniejszych latach jego życia może budzić wiele pytań. Czy jego motywacje były jedynie związane z chęcią prywatności, czy może kryły się tam także inne powody, o których nie wiedzieliśmy? Podziel się z nami swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Pamiętaj, aby polubić, udostępnić i subskrybować nasz kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów. Dziękujemy za obejrzenie i zapraszamy do obejrzenia kolejnego materiału, który z pewnością Cię zainteresuje. Gdy człowiek postępuje zgodnie z wolą Bożą, znajdzie pokój, którego świat nie może dać. Filipian cztery, siedem.